Tylko zobaczymy, czy coś tutaj bierze. Ty, jest ryba, od razu. Ty, coś fajnego. Ty, to jest fajna ryba. O, jest kolejne branie. Jest ryba. Witam, z tej strony Wąsuś. Dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. Tylko zobaczcie, jaka jest piękna zima. Słoneczko świeci. Dzisiaj rano było minus trzynaście. Ale Wąsuś się nie poddaje i idzie na rybki. Nad jeziorem będzie słoneczko świecić, więc będzie w miarę ciepło. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie łowić na murmyszkę. Ostatnio na blachę nic nie brało. Kurde, tylko zobaczcie, jak pięknie świeci słońce. Już się nie mogę doczekać, jak wypróbuję moją nową wędkę. No i co? trzy, dwa, jeden i widzimy się na lodzie. A jak fajnie śnieg skrzypi, tylko słuchajcie. Wykujemy sobie tak może dziesięć i będziemy sobie łowić na murmyszkę. W jednej dziurze sobie podnęcimy na jakiegoś leszcza albo na płotkę. No i co, mam nadzieję, że dzisiaj coś złowię, bo ostatnio to była tragedia. Kurde, taki mróz, a na dole o, ciapa. Trochę spadło za dużo śniegu. Dobra, w tym miejscu miałem ostatnio okonia. Sobie tutaj wykujemy. Tutaj nie będziemy nęcić, tylko będziemy łowić na okonia. Ostatnio miałem tutaj jednego i jeden, i jeden mi się zerwał. Tu będzie taka dziura na okonia. Dobra, a tutaj może sobie podnęcimy na leszcza. Tutaj musimy w miarę dużą dziurę zrobić, bo jak wiecie, leszcze są duże. Dobra, zbierzemy sobie trochę lodu.
O. I kupiłem sobie taką zanętę. O. Dobra, nie ma co żałować. Bierzemy trochę jeszcze lodu. No i dobra, pierwsza kulka wlatuje. Taka byle jaka. Miejmy nadzieję, że leszcz tutaj podejdzie. Przyjdziemy tutaj sobie tak za pół godziny. Oraz kupiłem taką wędkę. Pierwszy raz będę łowił. I miejmy nadzieję, że przyniesie nam szczęście. Dobra, zakładamy nasz kiwok. Dobra, tak się ona prezentuje. Żyłka do dwóch kilo, zero dziesięć. I taka mała murmyszka, bo niestety innej nie mieli. No i zakładamy czerwonego robaczka. Jednego, nie więcej. Jak coś, to jeszcze nigdy nie łowiłem na murmyszkę, więc będę się dopiero uczył. Ale miejmy nadzieję, że coś złowimy. Jak nie okonia, to chociaż jakąś płotkę. No i co? Wrzucamy nasz zestaw. Dobra, jesteśmy już przy dnie. I trochę do góry. I sobie będziemy tak myrdać. Zobaczymy, może jakiś okoń. Albo jakaś płotka. Kurde, trzeba hamulec popuścić. Prawie zapomniałem. Dobra, postawimy sobie tak wędkę i zobaczymy, kiedy się będzie wyginać.
Ty, mamy branie. Chyba jest ryba, nie? Jest pierwsza ryba. Co to będzie? O! Mamy okonia. Zobaczcie, pierwsza ryba spod lodu na murmyszkę. I to jest okoń. O! Taki mały. O! Do domu. Taki mały, ale jest. Więc nasza murmyszka działa. Kurde, chyba coś robię źle. Łowię już godzinę i miałem tylko jednego okonia, takiego małego. Cholera wie, o co tu chodzi. Tam, gdzie nęciłem, to też nic. Albo te robaki są słabe i musiała być ochotka. No ale żeby nic nie chciało brać, aż jest dziwne to. Albo po prostu jestem taki słaby. Ty, jest ryba. Kurde, puściła. Co ja robię źle, nie? Ja nie wiem. Albo tu nie ma ryb, albo nie umiem łowić. Może przez to, że nie mam nigdy ze sobą żuberka. A to dlatego, że jest zimno i nawet nie smakuje. Cholera wie, nie? O co tu chodzi. Dobrze, że w domu mam co jeść, bo jakby nie było jedzenia, to bym nawet nic nie złowił, żeby zjeść. O, jest ryba. Coś fajnego może być. O. Panie Boże, dziękuję Ci. Kurde, aż zapomniałem kręcić kołowrotkiem, nie? Może w końcu tutaj coś podeszło do cholery. O, taka fajna płoteczka. Nie za duża, ale jest. Wrzucam ją tutaj, bo nie chce mi się iść. W końcu jakaś ryba, nie? Czyli coś tam umiem łowić, ale i tak to jest tragedia.
O, jest kolejne branie. Jest ryba. Co to może być? Zaraz zobaczymy. Okoń. Ty dziadu jeden. O, taki fajny mały okoń. Oczywiście wlatuje do wody. W końcu coś zaczyna się dziać, nie? I plum do domu. Szczerze, to już mi się odechciewa łowić. I piszcie w komentarzach, co wąsuś robi źle, bo już normalnie nie wiem, jak łowić. Na blaszkę nie chcą, na murmyszkę też słabo. Chyba niedługo zaczniemy robić pomost. Tylko jest trochę za duży mróz i nie chcę być po prostu chory. No i co? Dajcie łapkę w górę, subika i fajny komentarz. No i podbijajcie ten film, żeby się wybił. No i co? Nara, bu. Witam, z tej strony Wąsuś. Dzisiaj dzień drugi łowienia na murmyszkę. Wczoraj byłem i trochę mało złowiłem. Wieczorem trochę naoglądałem się YouTube'a, jak łowić na murmyszkę. I chyba za mocno szarpałem, bo łowiłem tak jak na blachę. A to trzeba tak trochę delikatniej. No i drugi błąd to była za duża przynęta. Nie mogę dawać całego robaka, tylko pół albo i jedną trzecią. I wziąłem ze sobą dzisiaj wiaderko, żeby sobie usiąść. No i zobaczymy, co dzisiaj uda nam się złowić. Jest też całkiem inna pogoda. Nie ma słońca. Jest pochmurno, ale jest mroźno i nie ma wiatru. No i co? trzy, dwa, jeden i na lodzie. No robię takie same ruchy jak wszyscy wędkarze. Takie delikatne podbicia i wtedy pauza. Trochę nieraz do góry i znowu pauza. Wtedy znowu trochę na dół. O, jest pierwsza ryba. Co to jest? Mamy pierwszego okonia. O.
O, taki mały okoń. Uspokój się. O, taki mały okoń. Pierwszy dzisiaj. O, jest kolejna ryba. Kurczę, puściła. Ale tutaj coś się dzieje. I wrzucamy do dziury tutaj. Plum, do domu. Do domu powiedziałem. O, jest ryba. Jest okoń. Kolejny taki mały okoń. Kurde. O takie okonie mi nie chodzi. Ale chociaż tutaj bliżej brzegu coś bierze. Może te duże też tutaj siedzą. O, jest rybka. Kolejny taki mały okoń. Co jest grane? Gdzie są te duże? Ale to jest moja pierwsza dziura, gdzie złowiłem dwa okonie. Czyli jest jakiś postęp. O, jest trzeci. O, ten już kapkę większy. Kurde. Moja rekordowa dziura. Trzy okonie. Czy będzie czwarty? Zobaczymy. Ale i tak fajnie połowiłem. Takie trzy małe okonie. Wszystkie takie same. O. Oczywiście wlatują do dziury. Jeden, drugi oraz trzeci. Dobra, jestem może niecałe pół godziny, a już złowiłem więcej, co wczoraj przez trzy godziny. Więc już jest jakiś efekt. No i co, łowimy dalej. Kolejna nowa dziura. Tu już jest naprawdę głęboko. Dobre trzy metry. No i dobra, jesteśmy już na dnie. No i co? Próbujemy coś tu złowić. Będziemy łowić tak jak tam. Delikatne ruchy i delikatne pauzy. Dobra, jesteśmy w kolejnej dziurze. W tym miejscu miałem dużo brań okonia. Więc to jest taka dziura, gdzie mam jakąś nadzieję.
Dobra, jesteśmy już na dnie. No i co, próbujemy tutaj. O, jest ryba. Chyba okoń. Ale większy. O, płotka. O, taka oto płotka. Dzisiaj już jest piątą rybą. A łowię czterdzieści minut. Więc dzisiaj już jest lepiej niż ostatnio. A mi się wydaje, że przez to, że mam wiadro, bo lepiej się łowi. Tak jak klęczałem, to po prostu trudno się łowiło. Ty, jest kolejna. Co to może być? O! Mamy okonia. Taki mały okoń. O! Położymy go obok na razie. No i co? Łowimy dalej. Fajna dziura. Coś chociaż tutaj się dzieje. Kurde, żeby przez wiadro tyle się zmieniło? O, jest kolejna ryba. Co to może być? Chyba coś lepszego. O! Pierwszy leszcz. Albo krąp. Taka fajna rybka. Tą sobie wrzucimy do wody od razu. Lub. Co jest grane? Chyba się nauczyłem dzisiaj łowić. Tylko mój cel jest łowić jakiegoś fajnego okonia. Albo jakiegoś większego leszcza. Zobaczymy. Kurde, myślałem, że jest branie. Ale chyba nie było.
Dobra, jest jakaś ryba. O, płotka była. I wrzucamy naszego okonia. O. Teraz będziemy łowić tutaj, gdzie wczoraj nęciliśmy. Dzisiaj już jest i tak progres, bo udało mi się złowić dużo ryb. A łowię dopiero czterdzieści minut. Kurde, jestem ciekaw, co tutaj będzie. Tutaj nęciliśmy, więc muszą ryby siedzieć. Tylko najgorzej, że mi się robi w zimno, nie? Ale tylko w ręce. Za chwilę może trochę wsadzę sobie do kieszeni. Tylko zobaczymy, czy coś tutaj bierze. Ty, jest ryba, od razu. Ty, coś fajnego. Ty, to jest fajna ryba. Kurde. Ale rybsko. To będzie okoń. I to będzie duży okoń. O, ale ładny. Kurde, żeby się nie zerwał. Ja cię kręcę. Jaki ładny okoń. Ale ładnie się zapiął. Patrzcie. Tylko zobaczcie, jaki piękny okoń, nie? Ale jaja. Pierwszy mój taki duży okoń z lodu. Zaraz sobie go zmierzymy. I go chyba zabiorę do domu. Bo już chodzę na lód trzeci dzień. I po prostu nic nie przyniosłem do domu. A w domu już mówią, a w domu mówią, po co chodzę, jak nic nie łowię. Więc dzisiaj chociaż jednego okonia albo dwa zabiorę do domu. Więc to może jest dzięki temu, że ta drobnica tutaj siedzi. Ale ładny okoń. I od razu jak wrzuciłem do wody tylko, nie? Dobra, wkładamy i łowimy dalej. Może akurat tutaj siedzą te okonie. Kurde, aż zapomniałem kręcić znowu kołowrotkiem. Z wrażeń.
Liczyłem tutaj na jakiegoś leszcza, a złowiliśmy fajnego okonia. Może sobie trochę tutaj jeszcze podnęcimy. Jak złowiliśmy fajnego okonia, to może trochę tak warto podnęcić. Ty, jest ryba, ale coś małego. Taka mała płotka. Oczywiście wlatuje do wody. Dobra, idziemy do innej dziury. I tak ta dziura była dla nas szczęśliwa. Jeszcze tylko zmierzymy naszego okonia. Okoń mierzy trzydzieści dwa centymetry, czyli to jest mój rekord. Oczywiście okonia zaraz zabiję i wsadzę do wiaderka, żeby się nie męczył. Wiem, wiem, będziecie pisać, że wąsuś jest mięsiarz, ale tyle co chodzę, to mogę jednego sobie zabrać. No i co? Lecimy do kolejnej dziury. O, jest rybka, ale coś małego. Taka mała płotka. Tu jest ryba. Od razu po wrzuceniu. Czy to będzie okoń? O, znowu płotka. Taka płotka. Jak się podnęci, to fajnie idzie się pobawić. O, jest ryba. Coś małego. O, kolejna płotka. Dobra, wiecie co? Idę zmienić dziurę i muszę trochę ugrzać ręce, bo jest, kurczę, trochę zimno. Teraz spróbujemy sobie trochę na blaszkę. Tutaj, gdzie nęciliśmy, połowimy sobie trochę na blaszkę.
Ty, zobaczcie. Złowiłem, kurde, płotkę na blachę. Ale jaja. Dobra, jeszcze trochę podnęcę, żeby było na jutro. I pomału będę się zbierał do domu. Bo trochę tak pomyrdamy, żeby ta karma opadła. Dobra, i jutro przyjdziemy i zobaczymy. No i dobra, ja już lecę do domu. Dzisiaj łowiłem dwie i pół godziny. Wczoraj trzy. Wczoraj trzy godziny złowiłem chyba dwie ryby. A dzisiaj byłem krócej, a złowiłem na pewno ponad dziesięć. I w tym jednego ładnego okonia. Czyli zmiana techniki prowadzenia murmyszki. Ale największy sukces daję swojemu wiaderku, bo dzisiaj sobie siedziałem i lepiej się prowadziło murmyszkę. No i co? Ja już lecę do domu. Na pewno to nie będzie ostatni odcinek z łowienia na murmyszkę. Wiem, wiem, będziecie pisać, że jestem mięsiarz, ale mam to w dupie. Tyle co chodziłem, tyle co wymarzłem. Mogłem sobie zabrać jednego okonia. I może nagram z tego odcinek, jak będę go smażył w chlewie, na patelni. Jeśli chcecie taki film, dajcie łapkę w górę, subika i fajny komentarz. No i co, podbijajcie ten film, żeby się wybił. Do następnego, nara, bu.